Nos vamos a ir en metro. ¿Has ido en metro?
Sí, pero antes, antes.
Vamos, nos vamos en el metro a, a Catia.
Hoy.
Ahorita, sí.
En serio?
Sí.
A, super. Słuchajcie, jest zabójcza godzina, siódma trzydzieści rano. I jedziemy dzisiaj nagrywać e, z jakimś turem fotografów do dzielnic Catia. Catia i La Otra?
Catia, el veintitrés de enero, ¿no?
Okej, jedziemy w każdym razie do dzielnic, e, gdzie popierani są czawiści i gdzie prędzej skroją ci telefon niż cię porwą. O tyle dobrze. Ale dobra, już nie, nie dramatyzujmy aż tak. Jedziemy, me-, będziemy jechać metrem i być może uda mi się tam nagrywać. W każdym razie, jak dostałem informację wczoraj wieczorem, jak mam się przygotować, to powiedzieli mi, żebym wziął jakieś kiepskie ubrania, żeby nie przyciągać uwagi za bardzo. Takie smaczki.
Aquí es que nos bajamos.
Jesteśmy teraz w metrze. Plecaczek mam z przodu, tak jak zawsze się tutaj robi. Plecak ma się zawsze z przodu dla swojego bezpieczeństwa. Chciałem wcześniej nagrywać, ale nie mogłem, no bo szliśmy, wchodziliśmy do metra, wtedy trzeba bardzo uważać na wszelkiego rodzaju złodziei. Jesteśmy teraz na stacji Boulevard Primera Avenue.
Eh, no muy lejos, cerca del grupo.
Yo, se, solo aquí, yo sé, yo sé.
Cerca, sí, <laughs> no muy lejos.
Okej, cerca. Jesteśmy teraz na stacji Boulevard Primera Avenida. Jest tutaj większa grupa fotografów, zobaczcie. Ma to swoje takie plusy, że jest bezpiecznie w grupie. Nikt grupy dwudziesto-trzydziestoosobowej raczej nie zaczepi. I ci fotografowie uwielbiają tutaj chodzić w miejsca, gdzie są tak zwane zona popular. Ja jestem tu mocno obcinany z tą kamerą. Zona popular to takie miejsce, gdzie jest kolorowo, są czawiści, jest dużo graffiti i to jest bardzo wdzięczny temat do zdjęć. Metro w Caracas jest za darmo. Jeszcze do niedawna liczono cztery boliwary za bilet, czyli taką część złotówki. Prawdopodobnie koszt zużytego papieru jest o wiele wyższy od tej sumy, w związku z czym całkowicie zrezygnowano z pobierania opłat. Ludzie są wyluzowani wbrew pozorom. Pani wojskowa chyba pomachała. Jest trochę stresu i przez to, że jest bieda, na przykład chłopaki powiedzieli mi, że w metrze nieprzyjemny zapach panuje, który zresztą w Polsce też często czujemy w pociągach, metrze i autobusach. Dlatego, że szampon kosztuje dwa wynagrodzenia minimalne. Ja tam szczerze mówiąc nic nie czułem, no ale tak mi powiedzieli. Wychodzimy z metra. Chcę nagrać ludzi stojących w kolejce po jedzenie, a znajomi fotografowie ruszają za mną, żebym nie był sam. Samotny gringo z kamerą w Caracas to nie wróży dobrze. No więc jesteśmy teraz na stacji, ¿Cómo se llama el metro?
Plaza Sucre.
Plaza Sucre, wbrew temu co powiedziałem wcześniej. No i moi fotografowie się ze mną przeszli, żeby było bezpiecznie, nie chcieli iść w dwie, trzy osoby.
Po mojej prawej, a waszej lewej stronie jest kolejka do produktów, których ceny są regulowane przez państwo. W związku z tym, że są bardzo tanie, kolejka jest ogromna, mnóstwo ludzi w niej czeka. Taka jest sytuacja. Kiedyś w Wenezueli regulowa- regulowali ceny większości produktów i dlatego wszędzie były kolejki jak w Polsce za komuny. Od jakiegoś czasu ceny uwolnili i ludzie nie mają pieniędzy, za to produkty spożywcze i różne inne w sklepach są. Zobaczcie, to wygląda, jakbyśmy byli w Bronxie albo jakimś Harlemie, jak w Stanach. Woj. Ach, mam się nie oddalać od grupy i ciągle być z nią.
Ah, sí, va a ser, está bueno.
To zabawne, kiedy jesteś z Wenezuelczykami, większą grupą i widzisz przerażenie w ich oczach, bo po prostu jest niebezpiecznie nagrywać. Przed chwilą szedłem i pani jakaś zwróciła mi uwagę, żebym po prostu nie wyciągał te, tej kamery, pani, która tutaj mieszka. To nie są rzeczy, które wymyślam, to ma na serio miejsce. Catia, gdzie teraz jesteśmy, to jest miejsce najbardziej możliwa zona popular, jaka może być, czyli taka, gdzie mieszkają ludzie ubodzy i gdzie ogromną popularnością cieszą się czawiści. I miejsce to jest kontrolowane przez colectivos, którzy są taką lokalną policją, trochę pilnują porządku, trochę mafią, takie połączenie. Są niebezpieczni i może im się nie podobać, że się nagrywa. To jest takie zabawne, bo jestem w grupie, większej grupie fotografów i tak jakbyśmy, tak jakby trochę robimy zdjęcia sami sobie. Ale dzięki temu jest bezpieczniej. Zobaczcie, szukamy odpowiedzialnej dziewczyny do pracy. Puedo grabar el amarillo.
Creo que pasó una piedra y te dije. ¿Ah?
Rapidito.
Ya, ok.
Zobaczcie, spójrzcie na tą żółtą furę. Dla samych tych klasyków mam ochotę stąd nie wyjeżdżać. W ogóle to mam trochę już dosyć Caracas momentami, bo jest niebezpiecznie i w sumie jestem w tym samym mieście przez pół roku już prawie. Ale takie dni jak ten powodują, że chcę tu znowu być. Że nie chcę wyjeżdżać. Ten kraj nie przestaje mnie zadziwiać. Tutaj widać piękne góry, widoki, barrio, barrio. A tu jest zajezdnia autobusów. Same stare Mercedesy. Bardzo stare. Jedziemy biednymi rejonami Caracas do dzielnicy Magallanes de Catia. To niesamowite widzieć, jak jedni Wenezuelczycy obserwują drugich zza szyby autobusu z nie mniejszym zainteresowaniem i ekscytacją niż ja. Dla nich ten świat jest równie szokujący jak dla mnie. Dwie Wenezuele, dwa światy. Czasem mam wrażenie, że ten kraj wystarczy nagrać i pokazać. Jest tak ciekawy. Najłatwiejszy, wbrew temu, co kiedyś mówiłem, kraj do nagrywania vloga.
Sami Wenezuelczycy są tutaj ze mną w tym autobusie, jakieś na oko dwadzieścia trzydzieści osób. I oni patrzą na to barrio Catia, gdzie teraz jesteśmy, z takimi oczyma. Co ciekawe, to gdzie teraz jesteśmy, to była kiedyś jedna z bardziej nowoczesnych części Caracas. Teraz jest tutaj między innymi szpital wschodni.
Viva Chávez!
Słyszeliście to? Ta pani powiedziała przed chwilą, niech żyje Chavez. Możliwe, że kobieta z dzielnicy Magallanes de Catia miło wspomina Chaveza. Z reguły jednak mówi się tak, pozując do zdjęcia, jako żart po prostu.
¡Viva Chávez!
Ya te digo, el hospital se llama José Gregorio Hernández, que es un médico que se quiere beatificar porque hizo unos milagros.
But this is one of the most Chavistic areas, yes?
Totally. Sí.
Absolutely.
Chávez, eh, Chávez y todos sus alrededores.
Eh, aquí es peligroso.
Yo sé, yo sé. Ustedes tenían miedo que malandros, ¿sí?
Yo lo que sé es que, yo lo que sé es voy a decir, llévate al gringo y salgo con
W sumie to jest nas tutaj sporo osób i zapytałem się, czy to nie jest niebezpieczne. Przecież mogliby na przykład podjechać przestępcy z pistoletami i powiedzieć, dawajcie nam wszystkie aparaty, to ludzie mają naprawdę drogie aparaty. Ale powiedzieli mi, że nie, raczej nie, dlatego że skąd mogą wiedzieć, że na przykład nie jesteście jakąś wycieczką rządową? Są to może jacyś ludzie z rządu, a to już jest niebezpieczne, moi drodzy. Nawet dla złodziei. Nie zawsze jednak w grupie jest raźniej, zwłaszcza jeśli jest to grupa gringos, jak dwudziestu jeden turystów z Polski okradzionych w Caracas w styczniu dwa tysiące czternastego roku. O świcie do ich autobusu wtargnęło kilku bandytów z bronią, których łupem padło trzydzieści tysięcy dolarów i kilka tysięcy euro. Sporo zawinił organizator wycieczki, który umieścił ich w hotelu w nie do końca bezpiecznej dzielnicy. W opisie filmu podaję linki do tekstów na ten temat. Cały czas trwa nasza sobotnia wycieczka. Pamiętacie, jak pojechałem z wami do veintitrés de Enero na takie osiedle? Zaczekajcie, zobaczę, czy dźwięk się nagrywa. Nagrywa. Na takie osiedle, gdzie jest niebezpiecznie i mówili mi, że raczej nie powinienem tam sam chodzić. No to jest tutaj. Tu jest barrio, powyżej są bloki, które powstały jeszcze za czasów e, Pereza Jimeneza, prezydenta Wenezueli. Tam jest ogromny zbiornik na wodę z portretem Chaveza. veintitrés de Enero to jest kolebka czawistów. Można powiedzieć, że stąd się wziął, że tutaj stacjonował i stąd się wzięło źródło ruchu, który dokonał zamachu stanu w dziewięćdziesiątym drugim? Teraz nie pamiętam, napiszę na dole, bo te daty mi się trochę mylą. Przez Chaveza. Tutaj było zaplecze Chaveza.
A tutaj jest pałac prezydencki. Ale się nie udało i z tego co wiem, Chaveza złapali tutaj właśnie. Pałac prezydencki jest bardzo obstawiony, jest dużo wojska i nie można go za bardzo nagrywać, więc nagram go mówiąc. Cóż, Maduro tam czasami bywa, więc się nie dziwię, że się martwi o swoje bezpieczeństwo. Bank centralny, gdzie drukują te wszystkie teraz prawie bezwartościowe pieniądze. Tutaj są portrety Chaveza, a właściwie jeden. Będziemy głosować. Tam na dole też macie Chaveza i chyba nawet Castro.
En Caracas es una ciudad que se caracteriza porque no preserva muchos de los edificios antiguos. Muchos de los edificios son cambiados constantemente. Muy poco de la propia Caracas original ya no, no existe en sí.
Entiendo.
Esto donde estás ahorita es el casco histórico, centro geográfico de lo que era la propia ciudad original.
O, chyba czas na kawę, już jestem trochę śpiący. Tylko czy ktoś ma gotówkę?
Esta es una fiesta mm, popular del, del Partido Comunista de Venezuela.
A. Komunisto o socjalisto?
Socialista.
Socjalisto. Socjalistycznej partii Wenezueli. Ale sama młodzież tu jest, więc zastanawiam się, czy to nie jest jakiś, jak to się mówi, jakieś młodzieżówki socjalistyczne w sumie. No właśnie, chciałem dla was trochę tłumów ponagrywać i to się wreszcie uda. Zobaczcie, czerwone koszule to są czawiści.
Una fiesta organizada de, es una fiesta organizada por el Partido Socialista Unido de Venezuela, que es el partido que, de gobierno, organizado por la Alcaldía de Caracas, municipio Libertador. Ellos hacen eventos de este tipo para mantener más o menos el, la gente entretenida, feliz.
No i w sumie nie mają za bardzo konkurencji, dlatego że to jest jedyna partia, która tak prężnie działa i organizuje na przykład takie spotkania i ludzie są happy, bo są razem. Wspólnota, to bardzo ważne. To trzyma ludzi razem. Hola.
Dentro de la cultura socialista chavista hay también este, otra cultura paralela a la religiosa, que es la católica, la cultura de la santería, movimientos esotéricos, de cultura de eh, brujería. Que dentro de la cultura eh, socialista,
Motocykl podjechał, więc zawsze trochę niepokój. Siempre cuando una mota, moto.
sí, y pierdes también el, la idea de lo que estás diciendo, porque te enfocas en, en cuidarnos, ¿entiendes?
Patrzcie, Maduro z młodzieżą. Nie wiem, czy wam się tak podoba Caracas jak mi, ale ja po prostu, jak już wiem, że mam stąd wyjechać za miesiąc, to nie chcę stąd znowu wyjeżdżać. Jest coś magicznego. Może chodzi o ludzi, którzy są uśmiechnięci i fajni.
Explicar.
Boj! Jesteśmy teraz w miejscu, które się nazywa La Candelaria i tutaj jest kościół, w którym jest ciało lekarza, który ma zostać świętym. ¿Cómo se llama el médico?
Eh, José Gregorio Hernández.
Zaraz będziemy przejeżdżać koło Torre David, czyli do, koło takiej najwyższej, niewykończonej wieży, najwyższego wieżowca w Caracas, który przez jakiś czas był zamieszkany przez bezdomnych. Któregoś razu w końcu ich stamtąd już wyrzucili.
Są ciekawe i świetne dokumenty o Torre David. Idziemy teraz do kościoła, który jest kopią Floren- e, kościoła z Florencji. Nie jest zbyt stara, ale jest piękna. A tutaj ludzie czekają na jedzenie, które rozdaje kościół.
Y para la gente que no tiene posibilidades de...
Klap i nada.
Exacto.
No muy larga para la situación ahora.
No, porque ahora se turnan.
To jest ten kościół, jest piękny. Cały czas nie mogę się przyzwyczaić do tego, że tutaj zawsze jest lato. Tutaj jest tak jak teraz w styczniu, w grudniu i w listopadzie.
Desde el dieciocho de marzo del año
Nie wiem, o co chodzi, ale wpuszczono nas tutaj. Możemy wejść chyba tutaj, gdzie ci biedni ludzie dostają jedzenie. Tutaj oni są dobrze zorganizowani, dlatego nie ma dużych tłumów, że niektóre osoby mają przychodzić o takich godzinach, inne o takich godzinach. I tutaj pani na przykład teraz woła następne osoby. Tutaj jest wydawana pomoc takim ludziom, którzy po prostu głodują, nie mają jedzenia i nie tylko ze względu na to, że jest bieda, ale też ze względu na to, że nie dostają na przykład tych paczek, klap, czyli dla najbiedniejszych.
Esto es una organización de la iglesia, de la iglesia se llama La Olla Milagrosa.
doce mil para quinientas personas.
quinientas cincuenta personas que vienen con carnet, ya están...
Czyli dla pięciuset osób e, sok potrafią zrobić za dwanaście milionów boliwarów, czyli teraz to jest jakieś dwanaście dolarów, czyli pięćdziesiąt złotych. Myślę, że efektywni są. Zobaczcie, tu jest kuchnia. Hola! Oni tu są zorganizowani, ci ludzie pomagają. Wchodzimy do kuchni. Tu jest zupa. Tu są przygotowywane porcje. Fajna, zacna, myślę, że idea. Warto pomóc. Jak to się opłaca na wycieczki turystyczne chodzić, co? Zobaczcie. Także organizacja jest tutaj naprawdę super. Mówię to po raz trzeci, ale jestem w szoku. Nie wiedziałem, że są takie e, inicjatywy. Lecimy, bo wycieczka musi jechać dalej, chyba już do końca, a ja się muszę napić kawy wreszcie. Nie piłem jeszcze trzeciej kawy. Jak ja funkcjonuję w ogóle? Wracamy do naszego ogóra. Na koniec, zobaczcie, zrobiliśmy takie zakupy. Sos do barbecue, jakiś ketchup, majonez, jakieś coś słodkiego, ser, trochę mięsa, Pepsi.
Tu jakieś tam jeszcze dodatki kukurydzy, pasty, kawa bardzo droga też była. I taki ser. I to wszystko kosztowało czterdzieści milionów, czyli jakieś dwa cztery lata pracy na wynagrodzeniu minimalnym w Wenezueli. Jak dziewczyny to kupowały, to patrzyli na nie ludzie w sklepie jak na jakieś milionerki. Zapraszam Was do sprawdzenia instagramowego konta mojego kolegi Mauricio, który zabrał Was i mnie na tę wycieczkę, a także do dzielnicy Petare, skąd będzie cały oddzielny odcinek. W opisie link do jego konta. Miłego dnia i do zobaczenia.